Przed Lorenz, wszystkie konie w maszynie startowej. Ruszyły, dobrze przyjął start Orange Ketchup. Kilka koni walczy teraz o prowadzenie. Przy kanacie Orange Ketchup, tuż koło niego Tudul. Trochę została Dylogia. Na czele Orange Ketchup i Showman. Teraz Showman wysuwa się już na czoło. Na trzecim miejscu Santadi. Czwarty jest Tudul. Na ostatnim miejscu w tej chwili galopuje Dylogia. Stawka zgrupowana, teraz troszeczkę się rozciągnęły konie. Showman na prowadzeniu przez, przed Orange Ketchupem i Santadi. Ostatnia Dylogia tuż przed nią galopuje. Ojej, z dwóch koni polecieli jeźdźcy. Zdaje się, że z N-Joy i jeszcze z jednego konia. Na czele wciąż Showman, tuż koło niego Orange Ketchup, dalej Santadi, Lorenz, Tudul, Irbandia i już w odstępie galopuje Neomena. Wciąż na czele Orange Ketchup i Showman, te dwa konie. Na trzecim miejscu Santadi, przy kanacie poprawia Tudul. sześćset metrów do celownika wyprowadza Showman z niewielką przewagą nad Orange Ketchup. Showman, Orange Ketchup finiszuje Tudul polem Santadi, a jeszcze szerszym kółkiem Lorenz. Odpada Irbandia, odpada Neomena. Orange Ketchup na czele już zdecydowanie. Orange Ketchup, trwa walka o drugie miejsce, to drugie miejsce atakuje Tudul. Orange Ketchup, Tudul, Santadi. Orange Ketchup, Tudul, Santadi. Za chwilę celownik Orange Ketchup, Tudul, Santadi, Showman, Lorenz, Neomena oraz Irbandia.